A pestilence poisons this land.
No cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie. Robimy generalnie drugie podejście <laughs> do tego nagrania. W pierwszym podejściu zaraz po wystartowaniu nagrania strzeliła mi żarówka od lampy. Troszkę się wystraszyłem, nawet mam to ujęte na nagraniu, bo już zdążyłem <laughs> włączyć nagrywanie i się z wami przywitać.
Or be cursed. Foul magic gathers here. Poisons this land.
Ale dobrze, teraz kontynuujemy naszą przygodę w Assassin's Creed Valhalla. Już ostatnio czytaliśmy tą notatkę.
What is this menace you shout about?
Mamy tutaj jakiegoś przyjaciela,
Is it some creature you hunt?
My prey is the most cunning of beasts, capable of vile deeds beyond the ability of any commoner.
który sobie pokrzykuje. Żeby człowiek?
You are hunting someone, then.
A warlock. One who once called himself a man, but has since befouled his hugr, his whole being with twisted seiðr magic.
No to ciekawe, czy rzeczywiście są tu
This has the feel of something more personal.
The evil spider who squats in yonder hut poisoned my own sister.
magowie, nie?
For that alone, it deserves to die. But maybe you would be moved to help by the bounty King Harald has offered for any warlock killed.
Profit can persuade where passion fails. I will weigh this against the effort.
The warlock makes its lair down this road to the left. Keep an eye out.
No dobra. Ciekawe, czy on idzie z nami, czy nie. W ogóle zrobiłem lekką zmianę, nie taką, żebym był kierował się jakąś optymalizacją, tylko... Okej, jestem z powrotem. Zacząłem mówić o tym, że zrobiłem pewną drobną zmianę, e, pokierowaną ciekawością de facto. Zaraz wam tą zmianę pokażę.
Aid me. Be my eyes.
Zastanawiam się, gdzie ta chata. Chyba tu, co? Ta. Jest tam. Zmiana polega na tym, że ubrałem dwie tarcze. Tada! Widzieliście kiedyś coś takiego w jakiejś grze? Bo ja nie. Zobaczymy, jak się będzie biło. Normalnie mam dwie tarcze, nie zauważyłem tego, że już mamy dwie różne.
Have you come to face me,
I ubrałem je na obydwie ręce.
or will you continue to harass?
Are you the warlock who laid a curse on this land?
There was a curse here long before I came along. A curse of ignorance that infects all of Midgard.
So you're not using your magic against this land and its people?
I try to use my knowledge to help others. I am only a threat to those who fear the unknown, of which there are many.
There's a hunter who believes you poisoned his sister.
I tried to save her.
I made a mixture that would have burned away her illness, but he chose to drench her in pig's blood. If there is any blame here, it lies on him and his ignorant kin.
Sorry.
He killed his sister.
Do not listen. He will poison our thoughts.
You have not going to feed you, rat!
Do not listen. He will poison our thoughts.
Czemu? Czemu obydwoje mnie biją?
Poison!
Die, monster!
To hell with you!
Co on tam rzucił za nutki?
Die!
Keep the rat guessing. I'll gut your corpse!
One day this land will be cleansed of these twisted deceivers. I struck first, so I will claim the bounty. You may take what you wish from its carcass.
Patrzcie, jaki gnojek, kurde. A spróbujmy jeszcze jednej rzeczy. No dobra, słuchajcie, mimo że dokończyliśmy questa, to postanowiłem się delikatnie cofnąć.
You come to face me finally? Will you continue to harass?
Are you the warlock who laid a curse on this land?
Generalnie nie miałbym z tym problemu, z tym co się stało w poprzednim rozwiązaniu tego questa, ale mam takie poczucie, że gra trochę nie dała nam wyboru, nie?
Curse here long before I came along. Curse of ignorance that infects all who live.
Do not listen. He will poison our thoughts.
W sensie, zobaczcie, tu, tu nie możemy go de facto bić, nie?
Poison!
Die, monster!
To hell with you!
A z kolei jak nic nie robimy,
Are you watching?
to oni się tłuką normalnie, nie? Czyli my jakby nie łapiemy agro na tego maga de facto.
You nothing!
Więc wydaje mi się, że...
Men like this are more dangerous than any magic. They kill wisdom. You may claim his belongings. His body I will give to the land.
Hmm, no właśnie, wydarzenia w świecie gry czarodziej w opałach. To rozwiązanie nie tyle bardziej mi się podoba, co po prostu chciałem mieć takie rozwiązanie, dlatego się cofnąłem, bo tam to wyszło mi w sumie tak trochę przypadkowo, nie? Nie wiem, czy tam zahaczyliśmy tego maga tarczą, czy nie, już tam olać ten temat, ale nie widzę w tym jakiegoś problemu. Gdyby to był jakiś tam wątek główny, no to pewnie Bóg wie, ile bym się nie cofał, nie? Niedokończony list. Sadeku. Czasem ogarnia mnie rozpacz, gdy widzę, jaka ciemnota spowija tę ziemię. Tęsknię za cieplejszym klimatem, w którym moje myśli rozkwitały jak żyzne pola ziarnami nieograniczonych możliwości.
Pomysłów, które tutaj trafiłyby na jałową glebę, ale wtedy spotkam staruszkę podobną do mojej drogiej matki. Spotkałem i przypomniałem sobie, ile byłbym gotów oddać za kogoś obeznanego z leczeniem w mrocznych czasach mej młodości. Jest w tym tyle nie wiadomo czego. No okej, słuchajcie. Temat kolejny załatwiony. Kolejne poziomy wbite. No jak już tutaj jesteśmy, no to następne rzeczy nam się tutaj palą i tak myślę powoli zabrniemy w tym odcinku z powrotem do Fornburga, o ile dobrze to wymawiam. I tak naprawdę w kolejnym odcinku będziemy kontynuować wątek główny, bo nie chcę też za długo tutaj, wiecie, siedzieć w tych startowych lokacjach, jak wiem, że czeka nas kolejny, o wiele większy świat, nie? De facto. Więc wiecie. Patrzcie, jak powoli stamina się u naszego konia regeneruje. Tam na dole ten pasek. A co się stanie, jak w ogóle wyjeżdżę do zera? Tą staminę zrzuci nas? Na czerwono się świeci, ale w sumie nie wiem, czy to nie jest bug, bo jak nie puszczałem shifta, to mimo, że się świecił na czerwono, to wiecie, to i tak jechał do przodu szybciej. Widzę też teraz, że traci wytrzymałkę. Kiedy traci wytrzymałkę? Muszę przestawić kamerę. Jak chodzimy pod górę po prostu, nie? W tą stronę, w tą chciałem. Uuu. Dobra. Mamy to. No i musimy dotrzeć tam wyżej troszkę. Już w sumie mogę zsiąść z tego konia, bo szybciej i tak będzie tu po skałach się dostać. O, i tu zapiszemy, bo widzę, że chyba jest jakieś legendarne zwierzę, a nie wiem, gdzie nam złapał zapis automatyczny.
I cannot let this abomination live.
Jak ktoś grał w Assassin's Creed Odyssey, to może rzecz jasna kojarzyć legendarne zwierzęta, jak je znaleźć.
Wydaje mi się, że spróbujemy go trochę bardziej strzałami wykończyć niż z topora. Skończyły nam się strzały, niedobrze.
Mighty heart.
No i poszło. Ło, jak go wygięło, jak po mefedronie. Dobra. Zacnie. Łeb łosia z krwawych wzgórz. Hmm. Ciekawe, do czego nam się to przyda, nie? Do... No do czego? W sumie. W sumie do czego? Ciekawie, ile w ogóle takich zwierząt, że tak powiem, no nie nazwałbym mitycznymi, ale legendarnych powiedzmy, znajdziemy i będzie. Bo sama walka de facto była dość łatwa, nie? Ciekawe też, czy stworzą twórcy w pewnym momencie, no bo wiemy, że Assassin's Creed Valhalla ma trochę działać jak gra usługa, nie? Nie wiem, czy mocniej niż Odyseja, czy tak samo, bo Odyseja działała, a ale ładny widok. Ale ładnie. Odyseja działała tak, że tam co tydzień bodajże pojawiały się jakieś update'y, w sensie jakieś tam wyzwanie się pojawiało na morzu czy na lądzie i tak dalej, nie? Ciekawe, co tam jest.
Show me.
Aż sobie spojrzę, bo takie z daleka dosyć dziwnie to wyglądało. Nic nie jest to, proszę. Tak na nic konkretnego to całkiem wyraźne to było z daleka. Tam widzicie, mamy kolejne punkty, więc w sumie ciekawe te opcje z tym naszym krukiem. No dobra, idziemy tu dalej. No, więc kontynuując, ciekawe jak to będzie działało jako gra, jako usługa, bo na przykład w Odysei w pewnym momencie wprowadzili takiego bosika w takiej zatoce, już nie pamiętam jak on się nazywał, którego szło jakby, wiecie, nazwijmy to maksować, nie?
Stawiliśmy tu dwa skarby. Ajajaj. Nie spojrzałem na mapę. Znaczy te skrzynie z surowcami, nie? No i ciekawe, czy tutaj też wprowadzą takiego bossa, którego będzie można maksować właśnie, czy nie. Hmm. No za bardzo się... Come on. Nie da tego odsunąć, więc musimy chyba wejść jakoś inaczej. Hmm, myślałem, że to taka zagadka z tymi, a tu... Hmm. Że w ogóle za bardzo. Zagadki jako takiej chyba nie ma. Nadpalony papier. Ci głupcy z Fornburga mówili, że jestem obłąkany, a teraz sami padną pod mieczem Kjotwego. Mój skarb jest bezpiecznie ukryty. Ha, będą musieli przejść przez ogień, żeby go dostać. Odruchowo ten escape często naciskam. Niepotrzebnie. Będą musieli przejść przez ogień. Mhm. Chyba już widzę, o co chodzi. Albo nie widzę? Bo wiecie, tam są te wazy, nie? I mamy tylko jedną strzałę. <laughs> No, to może być problemem. Nie wiem z drugiej strony, czy ten stojak da się odpalić. Tam nam się na czerwono nie zaznacza ta płachta. Ach, ten cholerny escape. Więc jakoś trzeba podpalić te... Kurczę, jak? Jak myślicie, jak to zrobić? Bo tu widzę są normalnie te wazy, nie? Zastanawiam się, jak je Jest ognisko. Wydaje mi się, że bez powodu się nie pali. No i właśnie w ten sposób zmarnowałem strzałę. Hmm. Pytanie, czy mamy tu jakiś zapas tych strzał. No i nie bardzo mamy zapas strzał. Kurczę, teoretycznie wiem, jak tą zagadkę rozwiązać, a w praktyce nie bardzo. Bo strzelanie w lampę nam nic nie dało. Pytanie, yy, było coś takiego jak tworzenie własnych strzał w Odysei. Teraz w sumie mnie zaciekawiło, czy można tutaj tworzyć. No, szkoda, że tego od razu nie zaimplementowali, bo w Odysei to było dodane z czasem. No i co tu zrobić? Jak myślicie? W ogóle widzę, że skilla mogę używać bez yy, strzały. Nie muszę mieć strzały, to ciekawa informacja. No nie wiem, słuchajcie, jak to zrobić. Wiem, że teoretycznie powinno się to podpalić, ale jak sami widzieliście, strzelanie w samo to nic nie daje, nie? W same te barierki strzelanie. Kompletnie nic nam nie dało. Nie ma też tutaj de facto strzał żadnych, żeby dalej kombinować. Nie ma też żadnej wazy, którą by można było rzucić. Strzały zużyliśmy na legendarne zwierzę. Ja chyba łuku innego też nie mam, żeby strzały wymienić. Hmm. Tu przez okienka też nigdzie nie widzę, żebyśmy mogli się wstrzelić.
No chyba musimy odpuścić. Wrócę tu kiedyś poza odcinkiem w takim razie uzbrojony w strzały, bo rozwiązanie jest teoretycznie oczywiste, a w praktyce wychodzi jak zawsze. Ciekawi mnie jeszcze to miejsce. Chciałbym wam pokazać, czy coś w takich miejscach się znajduje, bo aż prosi się o to, żeby tam wejść. Jest, jest wysoki szczyt, jest jakaś pseudoflaga czy drzewo. W tej odległości już widzę. Także aż, aż po prostu mój, mój, moje pajęcze zmysły drgają, nie? Zasadniczo. Jeżeli chodzi o takie miejsca w grach. No poza tym widoki tutaj są w Norwegii, kurczę, ładne. Norweskie zimowe widoki. Więc jest na co popatrzeć, szczerze mówiąc. Te osady w ogóle w tym śniegu przywołują mi na myśl taką delikatną, wiecie, grę o tron, nie? I Winterfell, jak tam sobie spojrzymy. Mam też, zastanawiam się w sumie z resetu i kamerę. Przełączaj siatki. Przechylenie, przełącz w tryb edycji. Może kogoś z was zainteresuje, jak to działa. Takie filterki. Co my tu dalej mamy? Możemy sobie strzałkami zjechać na dół. No właśnie, jakiś problem też z tym sterowaniem. Popatrzcie, co się dzieje. Ja klikam raz, nie? Raz, raz, raz. <laughs> A to mi w ogóle ląduje gdzieś tam w kosmosie. Że możemy z kontrolem przenieść ostrość teoretycznie też możemy. Tylko to z tych, głównie z tych bliskich obiektów, a, a jakbym chciał temperaturę na przykład zmienić, to nie mogę, widzicie?
Pytanie, jak tu zrobić de facto zdjęcie, nie? Bo mam przełącz w tryb kompozycji. Zrób zdjęcie. Aha, jest. Sorry, że się tak bawię, ale wiecie, chcę wam też jakby wszystkie aspekty gry de facto pokazać, nie? Za, za często używam w ogóle ostatnio słowa de facto. Dochodzę do wniosku. Może zrobimy, też nie wiem, czy w sumie są za to jakieś achievementy, za te dostawanie serduszek, czy nie. Bo każde zdjęcie, które udostępnimy, pojawia się na mapie u innych graczy też. Nie mogę tam wejść? Hmm, nie mogę. O, tu jest ładny widok, stąd jest bardzo ładny widok. O właśnie, a jak się ruszyłem, co też jest zabawne, zobaczcie. Taki widok, mogę zrobić tak. Przełącz w tryb edycji. Zmienić filtry. W ogóle niby jest Q i E, ale obydwa przesuwają w prawo. Więc wydaje mi się, że to kolejny bubble. Niestety. No i udostępniliśmy zdjęcie. Niestety nie opłacało się tu <laughs> kompletnie wchodzić. Aj, nie wiem po co to zrobiłem, już po fakcie. No ale dobra, trudno. Tam widzimy naszą wioskę w dole. Tam widzimy czatownię. Tak, o ile się nie mylę. Tam widzimy domek, do którego nie udało nam się dotrzeć. Do skarbu. No i w sumie, słuchajcie, będziemy pewnie powoli na dzisiaj kończyć, nie? Ja tu jeszcze kiedyś wrócę. Ale w następnym odcinku myślę, że już sobie damy spokój powoli z eksploracją tych terenów, bo poświęciliśmy w sumie trzy odcinki na to ostatnie. Ja trochę na poza odcinkiem może pobiegam tutaj, a w następnym odcinku udamy się zrobić prawo urodzenia, czyli fabułę główną, nie?
Mam nadzieję, że taki scenariusz wam odpowiada. Także dzięki, że ze mną byliście. Dzięki, że ze mną graliście. Graliśmy w Assassin's Creed Valhalla. Bawiliśmy się w eksplorację, a od następnego odcinka ruszamy dalej z fabułą główną. Także dzięki i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.